Pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczynamy nowy tydzień ze świętym Józefem. Mamy dzisiaj uroczystość świętego Józefa, oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. I Ewangelia, której teraz możemy posłuchać. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić Maryi na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki. Zobaczmy, że człowiek pobożny, którym jest święty Józef, ma dobre plany. Modli się, szuka, szuka rozwiązań i znajduje w swoim sercu, w modlitwie, w pytaniu się ludzi pomysł, żeby oddalić Maryję, żeby ocalić ją przed ukamienowaniem. I na ten pomysł, na ten zamiar, który ma bardzo konkretny, przychodzi światło Boże, żeby wziąć Maryję, żeby wziąć ją jako swoją małżonkę. Co jest też smutnym doświadczeniem, bo oznacza zniesławienie Maryi. Jest dziecko, widać brzuch przed ślubem. Jest to zniesławienie. Ale nie bój się wziąć. Nie bój się w ten sposób. Słyszy tę myśl od Boga i za tą myślą idzie. To jest ważne, żebyśmy mieli serce, w którym jesteśmy otwarci cały czas na usłyszenie głosu Bożego. Nie bój się iść tą drogą, nie bój się w ten sposób, nie bój się tego zaangażowania, nie bój się takiego rozwiązania sprawy. Anioł interweniuje. Bóg się troszczy o swój lud. Bóg się troszczy o Maryję. Troszczy się o Jezusa, który jest w niej i podobnie troszczy się o nas. To zasłuchanie w Boga, niech ono nam gdzieś towarzyszy, pytajmy o to. W różnych momentach, w różnych sytuacjach każdy z nas, ja również mam pytać się Jezusa, bo może nas zaskoczyć. Dać takie rozwiązanie, które jest zupełnie nieoczywiste i coś, czego się boimy, jest drogą, która nas prowadzi ku czemuś nowemu, ale przede wszystkim jest drogą, która jest wolą Bożą. Na to wam błogosławię, na to zatrzymanie się właśnie w ten sposób na Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uroczystość świętego Józefa to jest wielkie święto w Kościele. To święto jest tak duże, jakby była chwilowa pauza w Wielkim Poście. Tak jak będziemy mieli drugą uroczystość bardzo ważną, zwiastowanie, które będzie w sobotę.
Dlatego zapraszam, żebyśmy dzisiaj pogadali trochę ze świętym Józefem. O naszych rodzinach, on się opiekuje naszymi rodzinami, o naszym powołaniu, o trudach. To jest potężny orędownik. Do zobaczenia. Kliknijcie, albo tutaj mamy Gorzkie Żale, albo też utwór Mocnych w Duchu. Niech ta modlitwa dalej płynie z serca. Do zobaczenia.